Jak smakuje zatem ten drugi z rzędu brąz?
Ach, ten każdy brąz smakuje bardzo dobrze. Oczywiście wielka radość. Chciałbym jako pierwszy, ale podziękować drużynie przeciwnej, że stoczyli z nami tą walkę. Chciałbym mojej drużynie podziękować za to, co zrobili, za tą motywację, którą dziś dzisiaj pokazali, w ostatnim meczu pokazali, że chcą ten medal mieć, że to dla nich jest tak okropnie ważne, także to musi smakować, no nie ma wyjścia. Tak.
Panie prezesie, ja pamiętam konferencję prasową, kiedy trener Strząbała podpisywał kontrakt i pan powiedział wprost. Interesuje nas oczywiście krajowy medal, no i europejskie puchary. Krajowy medal jest, a w europejskich pucharach wstydu nie było, więc cel osiągnięty.
Europejskie puchary mam jako wielki sukces, tak to widzę, wygrać z Rhein-Neckar Löwen, które teraz są w Final Four Ligi Europejskiej, Nantes, z którym przegraliśmy, ale nie aż tak, są na drugim miejscu we Francji albo na pierwszym. Oczywiście naszym celem jest medal, zawsze będzie medal naszym celem.
I chciałbym zapytać też o sytuację infrastrukturalną. Teraz zmieniają się władze miasta, może bardziej przychylne do budowy nowej hali, no bo to miasto potrzebuje nowej hali. Obrazki z tego sezonu, przede wszystkim europejskie puchary to pokazały.
My potrzebujemy koniecznie nowej hali. Tu jest temperatura rzędu 50 stopni. Dzisiaj mogliśmy sprzedać gro więcej biletów. Jeżeli chcemy faktycznie w Europie dalej iść, my potrzebujemy halę. Z tym sobie nie poradzimy. My nie mamy tutaj homologacji, ale to może następnym razem. Tak, my chcemy halę.
Panie prezesie, teraz krótki odpoczynek. Czy od jutra będzie pan już pracował? Bo jak znam pana, to już dawno jest praca nad nowym składem.
Tak, zawodnicy pojadą na urlop, my będziemy dalej pracować. Teraz wiemy, na czym stoimy, co nas czeka, także to jest wielki fundament do dalszej pracy. I to się będzie teraz działo tak najprawdopodobniej od wtorku albo poniedziałku, albo jakoś tak.
Jastrzębski Węgiel, jak wygrał Mistrzostwo Polski, to wspólny grill, krupniok, wurszt. A jaki ma pan pomysł na to?
Będzie krupniok, wurst chyba, u nas będzie też piwo. My mamy w środę, zorganizujemy dla kibiców, którzy byli świetni, też im muszę oczywiście podziękować, festyn, gdzie zawodnicy się z nimi pożegnają przed wakacjami, ci, którzy odchodzą, się pożegnają. Chcieliśmy razem z kibicami spędzić piękny czas i zrobić grilla.
Dziękuję bardzo, gratulacje.
Ja dziękuję bardzo.